Dobra, gościu cały czas tu jest.
To nie daj mu się lognąć cały czas, żebyś go widział.
No ja z nim piszę na proximity, nie? <laughs>
Aha, no to friendly, to za chwilę będziecie przyjaciółmi.
Ale...
Myślisz, że on ma dużo lota?
Myślę, że tak, bo nie bierze ani hełmu, ani kamizelki.
Dobra, ja się loguję, ja nie wiem, gdzie mnie wyrzuci.
Ten ma chyba gościu kotlet schabowy zamiast mózgu. Bo piszę do niego z postaci pies z budo, a się pyta, skąd ja jestem.
No to ty... Aha, on się nazywa Kotlet Schabowy, tak?
No.
Kotlet schabowy. Weź, ja przyjdę wąskim Janem za chwilę, go zabiję tam, dobrze?
To szybko, bo...
No jeszcze 3 mega zostały.
Bo do mnie strzela właśnie.
No ja już się ładuję.
No już.
Już się ładuję. Mam nadzieję, że to jestem blisko tą postacią.
Na jakim jesteś tym? Serwerze?
Na Skype'ie masz napisane.
Dobrze.
<laughs> Teraz była akcja, ja pierdolę.
To jestem, kurna, koło Frosty jestem.
Ja nie mogę.
Zabiłeś go czy nie?
<laughs> Z katany go prawie zabił. Ale jest jeszcze drugi gościu go dobił. Więc szybko.
No już idę.